Halo, halo, cześć, dzień dobry, ja jestem Wojtek Fryta, jest ze mną Aga Kaktus, Madzia Fasolka i Maciek Burger.
Jestem.
<laughs> I witamy was w Randomixie z Fall Guysów.
Jestem!
Tak, udało nam się zdobyć grę, więc bardzo, bardzo się tutaj cieszymy. Razem z Maćkiem...
Ja się kręcę u was też, czy nie?
Nie.
Co?
Razem z Maćkiem też zakupiliśmy DLC, więc jesteśmy troszkę inni w wyglądzie, jak widzicie, trochę pograliśmy.
Ja się kręcę. Tak.
No i co, zrobimy sobie randoma, także zaczynamy, no halo.
Na które macie levele?
Trzeci.
Ej, mam piorunka na dupce.
Piorunka na dupce.
Ja mam też trzeci.
Piorunka na dupce.
Ej, ja mam ogórka na czubku.
Ja wiecie co, stresuję się.
<laughs> Słuchajcie, jeżeli ktoś z was nie wie, czym jest Fall Guys, to to jest po prostu taka gra, gdzie trzeba przejść pewien tor przeszkód i osoba, która wygrywa, wygrywa po prostu, zdobywa koronę po kilku turach.
Tak. Tak.
No.
Tak.
A jeżeli chcecie więcej, to pamiętajcie o łapkach,
I ja dopiero się uczę. W komentarzach.
Subskrypcja.
komentarzach, subskrypcjach i Aga G2
SMki.
Dwa.
G2, tam też możecie sobie zakupić Fall Guysa, także
O nie, znowu to?
Kupujcie obcasy.
zerknijcie w opisie.
Tak.
I na social media też wpadajcie, bo będziemy teraz myślę też często streamować, także
Ja pierkur.
I u mnie odcinek się pojawi w sobotę z tego. Zapraszam serdecznie.
tak.
Ta gra jest awesome.
<laughs>
Osią.
Tak, kocham.
Dizzy Heights.
No, Grounded
A
My name is
i Fall Guys.
ja nie wiem, czy ja właśnie na tym nie byłem raz pierwszy.
Connie Chan.
Bardzo możliwe.
Byłeś pierwszy?
Raz tak.
To znaczy, że masz koronę.
Ale
Nie, na
Nie, to na
nie.
jednej tej rundzie takiej.
jednej poziomie.
No i
Ja gram na padziku, jestem burgerem słodziutkim.
Ja biegnę, jestem
<laughs> widzę wasze strzałki.
Lecę!
A wiecie, co się stresuje.
fasolką.
Aga, nie ma czego.
No, w sensie, że... <laughs>
Aga, znamy się nie od dziś.
O, no i chuj go!
Jadę.
Kukigo!
Jezu, ja nie mogę. A!
Wiecie co, ja nie umiem się skupić.
<laughs>
Jadę.
Teoretycznie.
Nie!
Kogo gonię?
Dobra,
Go, go, go!
Burgierka!
lecę.
Tutaj widzisz, Aga, jeżeli jest ktoś z twojej drużyny, taką strzałeczkę nad nim
Strzałeczkę, no.
O nie,
widzisz.
Tą
O, siema Maciek!
stąd.
strzałkę, no, no. Siema!
To nie ja cię pchnę.
Aga, to byłeś ty!
Ej, to nie ja cię pchnę. O, kula mocy.
Tak, bo tu się można popychać i tak
Ja nie przejdę.
Jak to nie
dalej.
Ja
Jak to?
przejdziesz?
nie będę qualified, bo jestem
Magda, jestem za tobą.
Ja frytkę gonię.
ostatni.
O nie!
Mnie?
No. Maćku, jak to?
Padłam na dół.
A,
No.
Full focus.
spadłem. Pamiętajcie też, że jak
Dlatego, że wszyscy mnie popchali i zostałem na końcu.
Coś ich popchaj.
wchodzicie tutaj pod tym, jak wchodzicie, to nie skaczcie, bo to was tylko...
No i spadłem!
O kurde, też spadłem.
No wiem. Ja biegnę.
Oj, chyba nie będziemy qualified.
Ja nie będę qualified na pewno.
O nie, tu jest dziura!
Ja pierkur. Macie, gdzie ty jesteś?
A, kulka mnie wciągnęła!
Bo cię jeszcze cię
Padłam.
Może będę?
nie widziałam.
Jest 30, o nie.
Może będę? Może będę? Może, może, może?
Ja nie dojdę,
Jest!
Ja
ja nie
37.
też nie.
dojdę.
Ja też nie dojdę, ja nie dojdę.
37 doszedłem.
Dwie!
Nie!
Chuj go!
<laughs>
Osoby były przed
Eliminated.
Aga, ja byłam za tobą!
metą! Kaktusik przed metą, ja zawsze mam takie szczęście.
Gdzie jest kaktusik?
Aga, byłam za tobą.
O, widzę kaktusika.
Byłaś?
I kaktusik. Oj, wypadł.
Tak.
A, poszedł się pidoić.
<laughs>
My.
Kto doszedł?
Ja.
Tak.
A,
Wojtku.
To będziemy spektator.
Agnieszka.
Jezus, nie wierzę, ta gra jest stresująca.
Ja oczywiście na samym końcu.
A ja
Jak taka dupa wołowa.
A widziałam cię, Maćku.
ale teraz mam pression mam teraz.
Masz pressure.
Yes, you will have pressure.
Na sobie.
Kocham tę grę.
O, ja też.
Fajna jest, to trzeba przyznać, że jest taka właśnie, żeby się pobawić, pośmiać i tak dalej.
Chodź mecz.
Powkurzać.
True, very true.
Tak, i powkurzać.
No też powkurzać, no. Im bardziej będziesz grał, tym bardziej będziesz chciał <clears throat> excuse me, <laughs> może wygrać.
To na pewno. Nie by... O nie.
O tak.
To jest moja zmora.
Seesaw.
Lubię to. W tym jestem dobry akurat.
Ja też lubię.
To jest moja zmora.
Ja lubię.
No tutaj wszystko jest uzależnione od balansu, jak się to wszystko rozłoży.
I czy się na ciebie pchają, czy nie?
No.
Czy jest ich tysiące?
Jeśli czy się pchają, czy nie.
Tak.
No, czekaj, szukamy?
Kocham tę grę.
Ja muszę Wojtka znaleźć.
Wojtka szukamy.
2018 frytka.
Frytka 2018.
2018.
Tak.
Ale najbardziej wkurza,
Mam.
Mam.
jak już jesteś przy mecie.
Ej, nie mogę cofnąć. Czemu nie mogę cofnąć?
No, QE. A, bo tu na padzie.
No nie mogę, nie działa mi wstecz.
Wojtek!
No zrzuciły mnie paszteciki, no.
Paszteciki.
Paszteciki.
A używacie czasami brzuszka?
Tak.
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 Okej.
Na mecie.
Myślałam, że nie wiecie o istnieniu brzuszka.
Okej. Mam cię, widzę cię, widzę frytki. Ej,
No, frytki.
Ja też.
to Wojtek, to jesteś moją częścią, bo jestem burgerem.
Zostaw burgera. Co ty robisz?
No widzisz.
A burger bez frytek nie idzie nigdy.
Mówisz?
Tak.
O.
<laughs>
Dlaczego?
Wojtek!
Dlaczego? Dlaczego to tak działa?
<laughs> Dlaczego?
<laughs>
Zepsuta E.
No biegnij, Fryto.
Tu jest w sumie najgorzej.
Frytunia, Wojtuniunia.
No jestem ostatni, kurczę.
30 osób.
Macio burgerasio.
Ale to dobrze, Wojtku, odpadniesz, to będziesz z nami grał.
McBurger.
No ja wiem, czaję, czaję.
Właśnie, a nie sam sobie tak rzepkę skrobię.
Tak. Kolega.
<laughs> Jaka
Frytaj.
Ej, trzeba go trochę zakeczupować.
fryteczka.
<laughs> Zakeczupić.
Zakeczupić, tak.
Marcepanem.
O tak.
O, leci, leci, leci. Ale w sumie 30 osób może nie ma.
Ej, aż mu się do tyłu frytka wygięła, widzicie to?
Nie, no chyba jest.
30 osób przed tobą? Chyba nie. Dojdziesz. Tylko nie spadnij.
Mówisz?
Ojdzie, chyba że się zdupczy.
No nie spadnij.
No ludzie!
<laughs> Spanikowana fryta.
Ja pierdolę. <laughs>
No dlaczego to fioletowe się...
<laughs>
No, no, no!
Jak on tam tańcuje.
No dupa!
Ej, ty...
Tańcuje. Wojtek!
A, wołowa dupa, kurde.
A, Wojtek.
Biegnij!
<laughs>
Kocham tę grę.
Najr!
To jest najgorszy moment.
Ja pierdolę.
Tak, tu jest najgorzej, bo... No i chyba nas zaskoczyłem.
Gołąb cię bije.
Najgorzej jak ci postawią tą dyktę prosto.
Tak.
<laughs>
I dupa.
Chociaż, patrzcie, może?
No mówię, chyba dojdziesz, no.
Dojdzie, dojdzie.
Chyba że spadniesz.
Full focus, no.
Tak, zdążymy.
A, easy peasy, lemon squeezy, ej.
Nice. Easy peasy!
I po co była spanikowana fryta?
Bo się zmiękczyła na chwilę.
Nie, ale szczerze, to te balancing to jest moja zmora.
<laughs> Round over.
Bo...
A ja w sumie te balancingi lubię.
Over.
Ja się zawsze
Gdzie ty stoisz?
Ja też, to była pierwsza
w dupcie.
O, widzę cię, machasz.
plansza, na której grałam w ogóle.
No jestem tam w rogu. Znaczy na boku.
Jedyna fryta.
Jedyna frytka. O, to nie będzie mnie trudno <laughs> znaleźć. A to jakiś hamburger, czy ten jest jeszcze, widzę.
No nie.
Hot dog.
Hot dog.
Ej, ten czarny jaki fajny
Jedyny fryta.
Kocham tę grę.
jest.
Kocham tę grę.
No, ta gra jest awesome.
Ojajna.
Ojajna. Ej, chciałbym o nie.
My name is Undecided.
Owocki? Nie, o, nie było tego jeszcze.
Tego nie grałem na tym. Jump and dive through hops to score
Team, a co to jest?
To będzie ten...
points.
Musisz przeskakiwać przez te.
Czaję, muszę zdajwować w nie.
Zależy, który masz ten kolor i
No.
Mhm.
wtedy drużynowo wskakujesz i łapiesz. Te pierścionki.
Niebieski jestem. Ale
Szukam cię.
Muszę cię znaleźć też.
one mają jakiś konkretny kolor, czy...
O, byłeś.
Złota jest za więcej punktów, ale ogólnie zbieraj wszystkie. Kuźwa, szukam cię. Czemu to... O, dobra, mam.
O, było.
Aha, i one się tak...
Jesteś niebieską
2018, tak, mam cię.
Jak ktoś
I one się tak
frytką.
wskoczy, no jak ktoś inny...
pojawiają.
O, tam u góry jest złota, no.
Widziałem złotą, wiem.
Jak ktoś inny z koloru... Na przykład twoi to dobrze, jak tam skoczą, ale to później znika.
No! Aaaa!
Nikt nie zdobył z was?
Nie.
Nie, znikło, zdobył ktoś.
No bo ktoś zdobył, ale nie my.
Aha, okej.
Dawaj.
Ja najbardziej nie lubię być żółta.
O kurczę, ej, to jest trudne.
Tu się pojawiło. Sio żółty! Aaaa! Co za typ!
<laughs>
Ty pasztecie jeden.
<laughs>
Kurde, no nie widzę
Zrób z niego pasztet.
Jak one kręcą dupkami w ogóle.
kulek. Nie widzę. A, no był! No co? A!
<laughs>
Zostaw mnie, ty!
Patrz, jak się targają. <laughs> Się targają, kuźwa.
Fajfusie.
O!
Dobra, ale niebiescy. Mamy 20, 28, czyli...
<laughs> Wy
Ty
Team, dacie
macie
masz...
radę.
21.
No, jesteś na równi. O, już
Czerwoni
Ej, ale ja jeszcze w żadne nie
teraz nie.
wykrzyknik.
wskoczyłem, nie? Ej, to nie jest takie łatwe.
No nie jest, bo to ci znika cały czas.
<laughs>
<laughs>
Dawaj, frytunia.
<laughs> Wojtek.
No, jest to! A! Nie
O, zdobyliście.
Ale Wojtek jest taki trochę spleśniały.
wiem, czy wskoczyłem, ale nieważne, bo to jest drużynowe.
Double. Nie mów tak.
Zdobyliście.
O! Kurde, czerwony zabrał, no.
O, chyba się z
Zdobyliście.
No ej, co on tak leciał?
kimś zderzyłeś w locie. <laughs> Leciał. No, przegrywacie.
A tam się ktoś
O kuźwa, co mu się stało?
zbudził. Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Ja pierkur, jak bounceował.
Pewnie Aga ty.
Ej, no, niebiescy!
Cheaty. Ej,
Co ty robisz?
Halo.
jesteście na równi.
No właśnie widzę.
O, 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 o.
Już nie, przegrywacie.
O.
Nie, dobrze, 4-6. Ktoś zdobył złotą.
O!
Come on.
Idealnie.
10 sekund zostało. Nie
Przejdziecie, przejdziecie chyba.
Czad.
no, ja muszę chyba tutaj stać w miejscu i patrzeć, gdzie tu się pojawi, no bo... O.
O.
Żółty ci zdobędzie. Kompaniutki ty.
Patrz, ciebie dinuj.
Ty.
<laughs> Przytuliliście się na koniec.
Qualified!
Jak się wzięli za fraki.
Dobra, zrobiliśmy, co prawda, ja nie wiem, może z jeden punkt dla drużyny zdobyłem.
<laughs> Ale pierwszy raz grałeś to?
Tak, pierwszy raz to było, no.
O Boże, nie widziałam tego wcześniej.
No, trzeba wyczaić.
O, i po czerwonych.
Ja też nie.
Piękne to jest.
20 się zakwalifikowało. A ile musiało być ten, żeby było o...
9 chyba było ostatnio w finale. Jak Maciek
To było?
To zależy chyba właśnie ile osób poprzechodzi.
był. No.
Ja właśnie nie wiem, jak to, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa.
Znaczy to dość taka mała garstka, że tak powiem.
Uuu. O, to jest to, co ty, Maciek, miałeś.
Mhm.
O, to jest super.
O!
Co mówię, Maciek?
Avoid the walls and stay on the platform.
Znaczy jak ktoś cię przytrzyma, no to jest
Dałem radę.
Jak ktoś przytrzyma, to tak.
dupa. Nieraz mnie przytrzymali i spadłam.
Dobra, gdzie jest
Gdzie jestem ja? A,
Cię
nasza
tu jestem.
znaleźć, czekaj.
fryta?
Mam cię.
Ja też mam.
Nie, ty trzymasz, ty!
Dawaj,
Aha, znowu frytki, a ja patrzę na kogo innego. Mówię, what the fuck?
Wojtek!
Ty jak on trzyma, ty patrz tu!
Nie bądź dziad.
Skubaniutki.
Pod dodżem żeś się pomacał.
Za burgera sobie się... O, <laughs> Wojtek! Grałeś na tym, Wojtek, już?
Nie. O kurde.
Careful!
O!
No co ty kuźwa?
<laughs> Na krawędzi życia i śmierci.
To ta frytka, ty!
To jest crazy frytka.
Ja pierkur.
Ty, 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 ty.
Crazy fryt. <laughs> To był Matrix.
Ej, mógłbyś już spaść.
A!
<laughs> Aga.
No czekamy, frytko, na ciebie.
No my czekamy, no.
Ja pierdoczę.
Fryta się nie podda.
Hopsaj!
To jest hit.
<laughs> Się poturlał.
Co ty się tak turlasz tą frytą, ty?
Turlająca się fryta.
Bo lubię.
Oho. No Wojtek, Wojtek, ciekawe.
Watch out!
Jak latają.
O!
O, o.
Nie, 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 nie. Fryta, fryta, fryta!
Kuźwa, skubaniutki.
Dawaj, fryta! <laughs> Dawaj! Dawaj, fryta!
<laughs>
Nie!
Bo... Co? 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 Ej. Wojtek!
Co?
Kuźwa, ty cheatujesz tej. To jest kuźwa na końcu życia swego.
Halo, policja!
Ło, było blisko, aż się zgrzałem. Uff.
8 sekund.
Wiesz, już mam oczopląs, nie?
No, ja już nie wiem, gdzie patrzeć.
O! I se stanął, serio?
<laughs>
Co to kuźwa ma być?
Co za koleś?
O, było blisko.
O nie.
O Boże.
Było blisko. Uff.
Ja się zgrzałam od samego patrzenia.
12 osób zostało.
To chyba finali teraz.
Albo
Nie, chyba jeszcze nie.
Nie, 11.
czwarta mapa.
Albo czwarta mapa, no.
Czwarta mapa chyba to jest, no.
Mi się wydaje, że chyba musi 10 osób zostać.
Albo mniej niż 10.
A czy czasami jest mniej, wiecie?
Tak, bo zależy ile odpadnie gdzieś tam w poszczególnych rundach,
Będzie jakaś,
Tak, tak, tak.
nie?
pewnie jakaś drużynówka będzie.
I... O nie.
Final!
O,
Final!
No finał, finał.
współczuję.
O, final, final, no.
Ale współczuję, bo nienawidzę tego. Nigdy tego nie przeszłam.
To jest to, na którym byłem przedostatni. Czyli jakby koleś spadł przede mną, to bym wygrał.
Serio?
Miałbym koronę.
No chyba, że tu muszę cię znaleźć.
Nie, serio, no.
Serio?
Mam cię.
Gdzie jest pan Frytek? O, tu jest.
O, panie Frytku!
A żeś poleciał?
Słucham.
<laughs> A czy tu niektórzy mają metodę, że skaczą, a nie biegną?
Mhm.
Na sam dół na przykład też.
A, jak na sam dół.
Oj. No, na sam dół i ten dół jakby obrabiają. <laughs>
Dammit!
Wojtusialk. <laughs> Ja nie lubię tego. Tu zawsze spadam.
Hot dog chcecie wyeliminować ewidentnie.
Zazdrosny o frytę, no.
Wow, wow.
Papa tego, kuźwa.
<laughs>
Co za koleś, ty? Ty grasz z nami to w tyle samo, ile my gramy długość.
Ja pierdolę.
W sensie, no wiecie o co chodzi.
No to co?
Długość.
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 Parkury, nie? To się... O, o. Co?
Ej, tam nie było platformy.
Właśnie.
To nie było platformy.
Była.
Chyba że u nas nie była, a u Wojtka była.
Nie.
U nas nie było.
O, o.
Pit.
No i to było właśnie, to jest właśnie to.
Tam jest ostatnie niebieskie, be careful.
Cicho. Uff.
Cicho.
<laughs>
<laughs> Be careful.
No patrz na dziada, no.
O, o, shit.
Aaaa! Kurde, tak blisko było. Ale to jest właśnie problem taki, że jak się im dłużej się ktoś utrzyma na górze, tym to potem jak spadnie, będzie miał gorzej.
No.
Ma problem, tak.
Ma problem. Dobra, ja wyszedłem.
Aha, no tak, musimy wyjść.
Okej, to ja też wychodzę.
Aha, okej.
Tak, to wyjdźcie, bo...
To kancelujemy.
<laughs>
Uuu.
Ej, no.
<laughs> My już w pierwszej rundzie odpadliśmy wszyscy, nie?
Nice.
<laughs> Ej, no, bo to...
<laughs>
Co w ogóle?
Wiecie, że ja zazwyczaj na PC jak gram, to odpadam?
Prawda?
<laughs> Naprawdę?
Dobra, jeszcze jedną, słuchajcie, rundę sobie rozegramy.
No, ja gram na PlayStation.
Confirm.
Zobaczymy.
Confirm, yeah, true, true.
Nie, no gra jest zdecydowanie mega fajna.
Jeje tru tru.
Of course.
Tak.
I mam nadzieję, że będą ją rozwijać jak DBD, w sensie, że
Tak, kocham ją nad życie.
Tak.
będą dodawać nowe mapki.
To jest w ogóle, Aga, dopiero pierwszy sezon, a drugi sezon też się szykuje i to też jakby już jest w tym pakiecie, co my kupiliśmy
No.
No ale nie, Maciek, tu sezony będą polegać na tej zasadzie jak w Fortnite na przykład, że masz określony czas i możesz w tym czasie zdobyć tyle poziomów, żeby zdobyć te rzeczy, które są w sezonie.
jakby wszyscy, nie?
To nie
Mhm.
A.
jest tak, że w drugim...
O!
Ale będą nowe mapki jakby.
O tak.
Znaczy domyślam się, że coś nowego na pewno będzie, bo tak to działa z reguły.
O, platformki.
Nie, CI, ja tu odpadnij.
Miau. Ale są najczęściej, mam wrażenie.
No, Boże, to jest zmora.
Są często, tak.
One są trudne, więc jak się na tym wyskilujemy, będzie super, zobaczycie.
Ja jakoś mam cały czas to i nie mogę się wyskilować.
No!
O, jestem ostatni.
Pierwszy
<laughs>
Gdzie wy tu
będzie.
Jestem z tyłu, ja też jestem z tyłu.
stoicie? Też jesteś. Magda jest z przodu, Aga jest...
Wyjdę Wojtka.
Nie widzę Agi.
Jestem tak średko, środko, średko, <laughs> środko.
A Aga też jest.
Jezus, no znowu ktoś się wpieprzył we mnie, no.
O nie.
Spadłem, super.
O nie.
A!
Ludzie.
A, don't.
Wy macie rozum i godność.
O, siema, Madzia, to ja!
Hej,
Kaktusik.
O, jestem za wami!
kaktusik! Witaj, kaktusiku!
Halo, hej!
Kaktusi, o siema, Fryta.
Hej, nie mogę się obrócić, gram!
Siema!
Fasolka się przewróciła.
Ej, jakieś łapy mnie cały czas haczą, no.
Cześć, kaktusik!
Jo,
Spadnę.
Dlaczego wy mnie łapią?
Maćku.
Kurde.
Ej, oni mnie łapią za kotleta.
Jak to?
No może mają
Mniam.
Chowaj, nie daj im.
ochotę na kotleta.
Siema, Maniu.
Hej!
<laughs> Siema, fasolka.
Ja nie dam im mojego kotleta.
Nie dawaj im. Nawet sałaty im nie daj.
Ej, czemu ja kogoś łapię Ej, przypadkiem kogoś złapałem, czajcie?
Ani ogóreczka.
Ani ogóreczka. O nie.
Ja pierku, trzeba to postawić.
Padnę.
O kurde, ja też.
Dobra, mam jakiś checkpoint.
A, damn it. Damn it!
Damn it.
Jezu, to jest stressing, very, very. Jak dwa rowery.
No
Ale dobrze,
Tak, o nie, spadnę!
totalnie.
dobrze też, że ta mapa jest pierwsza, to jest dużo do
Tak.
Ktoś się qualified już qualified, Boże.
zakwalifikowania.
No bo to już podochodzili, bo wiesz, jak dobrze, jak...
O, Wojtek, jestem za tobą.
Dobrze.
Bo jeżeli ktoś jest pierwszy...
Aga jest przed nami, Aga jest pierwsza.
Niechcący.
Aga!
<laughs>
Ja odpadnę, ja odpadnę.
Niechcący.
Nie, Maćku, jeszcze masz sporą szansę.
Jak to? O nie, no oddaj mi to.
Przecież ja też wtedy byłem już, myślałem, że odpadnę, a dałem
O nie, spadłam.
Ragugara.
radę.
Dobra, dojszłam jakimś cudem, bo się na mnie nie pchali.
Brawo.
Thank you.
O, tu się jakaś Ara bije z jakimś kotletem.
Dobra, szukam wam. Widziałam właśnie.
Gościu!
Jestem.
No, zrzucił mnie wilk.
Nice.
Ja nie dojdę, ja nie dojdę.
A jestem Maciek obok ciebie.
Hi. Jakieś
No szukamy, czekajcie.
Ja szukam Maćka.
frytki biegną. Hamburger.
19, 13.
Kuźwa, ciężko tu znaleźć.
No bo dużo osób jest
Nie, nie trzymaj
No czemu ja kogoś trzymam?
wszędzie.
go!
Ale ja nie naciskam niczego, rozumiesz?
Puść mnie!
To samo się trzyma.
Doszliście czy nie?
Maciek, dawaj!
No patrz.
<laughs> Maciek.
No dupa jest, no puść go!
Czemu ty go trzymasz?
Samo się trzyma.
Samo się nie trzyma.
No nie wciskam niczego, rozumiesz? Jakiś celownik mi się pokazuje z dupy.
No to może ci się przycisk... <laughs>
Ja pierdoczę, no i nie dojdę,
Kuźwa, jak się tam bił.
No to nie graj na padzie!
no. Nie umiem na tej klawiaturze obszczanej grać.
Maciek, ale grasz wsadem i grasz myszką i spacją.
No nie, byłam przed metą!
Chłopie.
No i my oczywiście dupa.
Byłam przed metą.
Aga, high five.
High five. Teraz jest my over w drugim tym.
Byłam ryjem w mecie już.
Mi,
<laughs>
A
ale to jest lipa, nie?
Maciek.
mówiłem, taki jestem dobry w tą mapkę.
<laughs> Maciek, jak ty coś tam napidają z nimi?
Ale ja nie wiem, czemu mi tak łapie to.
A nie naciskałeś
Może, ale
No nie, nie.
R2?
może ci się przycisk po prostu wkleił jakby, bo ja też tak czasem mam, że zablokuje ci się przycisk.
A zesrał.
O nie.
O,
Na tym jeszcze nie grałem.
O, moje ulubione.
Nie grałem na tym.
A ja grałam.
Uwaga na szparki. <laughs>
To ja wiem.
Lubię ten poziom.
Ja na tym grałem już.
Znaczy jak to zapidaja za szybko, to się no.
Dwa razy na tym byliśmy, Maciek, chyba.
Nie, to mnie jeszcze na tym nie było.
Tak.
Mogę skusić, ale no.
Będę... Dobra.
A czemu my wisimy tu? Aha, dobra.
Szukam
<laughs>
naszego ogóreczka kaktusika.
Ogóreczka. Ej, ale wolno teraz jedzie.
Na razie.
No bo to się rozpędzi.
A później to tak zapidaja i robi takie. O, siema Fryta.
Siema, kaktus.
<laughs> Ej, czy zjadłeś kaktusa?
Zjadłem kaktusa w sumie. Spadłem.
To?
I koniec.
Bo się ześlizgnąłem.
O!
A jaki masz numer?
Widzę cię, Aga, kaktusiku!
No szukaj kaktusa, jest tylko jeden.
Nie pamiętam, 1803?
Nie, dwa są chyba.
1803, tak, jest Aga, widzę.
18:03, tak.
Weźcie, teraz się stresuję.
Mam cię.
<laughs> Tym bardziej jak patrzycie.
Dawaj, kaktusiku!
Kuźwa, to jest stresujące.
Jące!
I tutaj lepiej wiecie co robić?
Da, jesz, Aga.
Nie skakać, tylko chodzić.
To tak.
Mhm.
No ja właśnie skoczyłem niepotrzebnie.
Tak, tak, tak.
Ja kiedyś skakałam i ciągle spadałam.
Dobra, teoretycznie 18 osób.
To środkowe się bardzo szybko kręci. Ale widzę, że na tych pogranicznych bardzo mało się pojawia.
Parek. Dobra, spadajcie te idioty.
Dawaj, kaktusiku.
<laughs> O, już parka.
Aga, Aga.
<laughs> Ej, to jest stresujące.
<clears throat>
Dwie osoby spadną i jesteś w domu.
Tak.
Aga!
A, Gunia!
Aga!
A, Gunia!
<laughs>
A to tak też można, tak tu. O,
No, znaczy, no.
Można.
o, nice.
Ojej!
Jej!
<laughs> Dajcie mi jakąś drużynówkę. <laughs>
O, Aga do boju! O, Aga do boju!
Aga, wygrasz to.
Nie, ale to jest dziwne.
I patrzcie, jaki tam jest na dole taki fajny czarny piorunek.
Nie, jeszcze nigdy. Gdzie? A ja mam go tak trochę na środku.
Mhm. Na środku. No.
To każdy ma inaczej go,
Aha, czyli każdy ma inaczej.
No.
Ale lipa.
no.
My.
To nawet nie możemy mówić, że na przykład ten albo ten.
No właśnie, ten jest fajny, nie?
No ten jest fajny.
O, i teraz uwaga!
Boję się, boję się, boję się, boję się. Nie chcę slajma, bo spadnę tam. O nie,
Owocki.
O!
owocki. Tu może być ciężko.
Ja tak ostatnio truskawą dostałem, że cofnęło mnie
<laughs>
No, mnie jakieś
na początek, nie?
Ja bananem wiadaczkę miałem.
fujka mango mnie dotknęło.
Ja jak dostanę bananem i to w ogóle coraz mniej osób w qualificate.
No i to lubisz.
Także tu może być ciężko.
No.
Może się skończyć my over.
Mnie dotknęło mango.
15 osób? Co?
To Aga focus.
No.
Co?
Bo to jeszcze będzie taka rurka śmieszna.
Nie widzę cię jeszcze, poczekaj, szukam cię. O, mam cię.
Już się na mnie pchają!
O, mam.
Kaktus do boju!
Najlepszy kaktus świata!
Aga, uważaj na arbuzy.
<laughs> Arbuzy. O, leci, patrzcie.
O, fujka mango było.
Aga, uważaj, uważaj!
Leci, leci.
O, ale z arbuza dostałaś.
No i mnie...
O, a mnie widzicie, ta pała cynamonowa mnie zahaczyła
Aga!
O, patrzcie.
kiedyś tam.
No.
Trochę mnie wytargowali.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj!
15 osób.
Uważaj, arbuz.
Kaktusiku!
Truskawki! Borówki!
<laughs>
Aga!
Dawaj, kaktusiku!
Go!
Wojtek!
Dasz radę! Aga!
Kuźwa, wstawaj!
Dawaj! Skacz!
O, Jezus!
Jest!
Jest!
Przedostatnia. Nice!
Ostatnia kuźwa.
<laughs>
Jej doję te owocki.
Ale czad!
Z gulwą.
Dobrze, Aguś, dobrze.
O, dobra, teraz jest mój czas.
O, ten czarny też się widzę przedostał.
Mhm.
O!
Przedostał.
Przedostał.
Wiecie, co to jest stresujące?
Prześlizgnął się.
Strasznie.
Nie uważacie?
Tak, uważam.
No jest.
Troszkę.
Ej, Arogugara tam jest. Dajcie mi Arogugara, to za punkty. I za tikety. I już ona znikła.
No i teraz ciekawe, czy będzie final.
<clears throat>
Nie. Nie jest final jeszcze.
Revival.
A to są te ściany.
Avoid the moving walls and don't... Aha, to tu...
Ściany.
Ja nie zrobię tak jak Wojtek. <laughs>
Staraj się.
<laughs>
Że się spijdoję. Znaczy, no, że się...
Niech moc miękkiej fryty będzie z tobą.
O Jezu, miękka fryta.
Miękkiej fryty.
No, uwaga, szukam
Mam.
Twardy kaktus.
Gugunie.
Nie
Mam.
Znaczy, wiecie co?
bądź miętki.
Ja tutaj żałuję, że nie ma czegoś takiego, że jak dajesz spectata, to możesz sobie wybrać, że przyjaciół na przykład, nie?
No puść! No właśnie.
Tak.
Czemu oni mnie trzymają? No i się zacina.
No to jest... Oto twoja ściana, Aga.
A mnie to pido i nikt nimi nie dotykają. Zawsze to przegrywam przez takich dupków, którzy mnie trzymają.
Ale... A ty nie masz takiej abilitki, że kujesz?
Bądź wesołym kaktusikiem.
<laughs> Właśnie! Ej, puszczaj!
<laughs> A ty w ogóle masz jakieś jajka na niebieskie w głowie.
<laughs> No wiem.
To jest kwiatek.
Ara Gugara!
Kwiatuski.
I tam kwiatek.
Ara Gugara!
Czekajcie, I'm full focus, nie?
Mhm.
No i patrzcie, jak ja biegnę, to mnie łapało mi od razu tego dziobaka.
No to może masz coś z padem, nie Halko.
Dziobaka. Bo to R2 się robi, nie?
Nie, Halko.
To się tak łapkami.
No R2, ale ja nie miałem R2 włączonego.
Nie. A nie masz tak jak... Puszczaj!
Kaktus, jump!
Ara! Kuźwa, Ara, ty przeciwko mnie?
<laughs>
Nie dotykaj mnie.
<laughs> Nie dotykaj mnie.
Może nie akceptuje cię jako siostrę.
Uważaj na siebie, Aga.
Nie lubię tego.
Jesteś super korniszonem.
Dawaj, dawaj.
Nie, to zaraz tak będzie zapina. A! Złapał mnie!
Aga, Aga!
Jezus!
Aga, Aga!
Złapał mnie!
Aga!
No złapał mnie!
Aga!
No puść, kurwa.
Dawaj korniszonku.
To jest kurwa.
Aga!
Nie stresuj jej.
Aga! Uważaj!
O!
Aga!
Posuń ta dupy.
Posuń ta dupy.
Uważaj!
Nie, to jest dziwne.
Aga!
O!
Korniszon!
Korniszon.
Ale jak się wiecie co ogląda...
Nie!
Aga!
Nie mogłam się ruszyć!
O, round over.
O
O,
Ale wiecie co?
nie.
zawsze tak jest.
Dobra, to dajemy exit. Już co odpadli.
Mhm.
Tak. Kuźwa.
Ale słuchajcie, jak się ogląda to...
Nie mogłam się ruszyć.
Słuchajcie, jak się to ogląda, to faktycznie się kręci w głowie, ale jak się gra samemu, to nie.
No.
No.
Także cóż. No dobra, słuchajcie, mamy nadzieję, że ten random wam się podobał.
Kocham.
U Maćka będzie w sobotę? Tak, mówię, że w sobotę, tak.
Tak.
U Maćka będzie w sobotę.
Ej, czemu mam jakiś login failed?
Mhm.
Connection.
Wywaliło nas lobby.
No.
Bo czasem się tak wydarza.
Ej, dobrze, że teraz. Po czasie.
Tak, dobrze, że teraz. Także moi drodzy, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie zostawić łapkę, komentarz, subskrypcję. Wpadajcie na wszystkich tutaj nasze kanały, ekipy i tak dalej, bo u nich też się Fall Guys pojawi. I na nasze streamy. Także to będzie Wojtusialke, Undecided ty i Guga Gamerka?
A, Jezu.
Gamerka.
Guga Gamerka? Jak ty masz, Aga? Bo ty zmieniasz co chwilę.
Gamerka.
Nie, przecież wszędzie jest gamerka. Tylko na Twitchu jest gamerka.
No to Gamerka, tak. Także co?
Nie, nie, gamerka.
My wam za dzisiaj dziękujemy. Był Maciek, Aga
Byłem!
Byłam.
i Madzia z X-em.
Byłam.
Także pa!
Kuźwa. Pa!
Pa.
Pa!
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa!